Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris B T F D T V. Zapraszam do cotygodniowej analizy weekendowej kryptowalut, walut i indeksów. Na serwerze jak zwykle wiele ciekawych rzeczy, raporty Larry'ego Williamsa, konkursy, turnieje, Funds Cup, a my przechodzimy do kalendarza ekonomicznego. Przyszły tydzień napakowany eventami. Poniedziałek piętnasta czterdzieści pięć wskaźnik P M I o sz-, dla przemysłu, o szesnastej wskaźnik I S M dla przemysłu. Wtorek trzeciego grudnia badanie ofert pracy i rotacji pracowników w Stanach Zjednoczonych. Środa czwartego grudnia o czternastej piętnaście raport A D P. O piętnastej czterdzieści pięć wskaźnik P M I dla usług, a o szesnastej I S M dla usług. O dziewiętnastej czterdzieści pięć przemówienie prezesa Fed Jeroma Powella. Czwartek o czternastej trzydzieści zdeklarowani wstępni bezrobotni, a w piątek szóstego grudnia o godzinie czternastej trzydzieści zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych, czyli raport N F P. Przechodzimy do analizy. Zaczynamy od kryptowalut. Pamiętajcie, że nie są to rekomendacje, tylko filmy ed-, edukacyjne. E, mamy nowy miesiąc, skończył się poprzedni. E, możemy rzucić sobie okiem na wykres miesięczny. Długa świeca, e, prawie bez cienia u góry. E, myślę, że będzie zwiastowała dalsze wzrosty. Na tygodniowym trzy tygodnie wzrostów i mamy tutaj pullback w okolice dziewięćdziesiąt dwa tysiące, wyciągnięty długim cieniem. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie jednodniowym. Na wykresie jednodniowym no, nie zrobiliśmy nowego szczytu, więc oczeki-, oczekiwałbym tutaj pullbacku do poziomu dziewięćdziesiąt cztery osiemset dziesięć. Zobaczmy, jak to wygląda na czterogodzinowym wykresie. Tak, przebita linia trendu.
Więc tutaj też jest jeszcze jakiś support, widzę. Jeżeli ten support padnie, to spodziewałbym się retestu właśnie tego dziewięćdziesiąt cztery osiemset dziesięć. Tutaj też ten, ta świeca nie, nie była testowana, więc jeżeli głębszy, to do dziewięćdziesiąt cztery zero dwadzieścia trzy w te okolice spodziewałbym się retestu. Podobnie sytuacja wygląda na innych kryptowalutach. Dogecoin też nie zrobił nowego szczytu. Sui, można powiedzieć lider ostatnich wzrostów, to też tutaj niższy szczyt. Cardano, no niewiele mu zabrakło, ale też niższy szczyt. Near Protocol, tutaj widać, że dotarł do oporu, więc też bym się spodziewał pullbacku do pięć siedem czterdzieści trzy. Przejdźmy teraz do Nasdaqa. Wykres tygodniowy. W zeszłym tygodniu mieliśmy tutaj pullback w okolice październikowych szczytów, więc to zostało wyciągnięte. Widać tutaj długi cień. Więc jeżeli nie wracamy tutaj do, w te, w okolice tego high volume node'a, to nasze oczy zwracają się ku A T H. Zobaczmy, jak to wygląda na jednodniowym. Tu jest silny opór na dwadzieścia jeden tysięcy dwadzieścia jeden. Jest trzy dni tutaj odbijały się od tego, od tego poziomu. Powstało w związku z tym, wrócę do jednodniowego, powstało w związku z tym tutaj to wcięcie w profilu. No i teraz czekamy na to, żeby, prawda, przeskoczyć tutaj do tego węzła wol-, wysokiego wolumenu. Więc myślę, że mogą być dwa scenariusze. Może przejdźmy w tym celu na niższy time frame, czterogodzinowy.
Tu widać, że właśnie mieliśmy tą krótkoterminową linię trendu przebitą. No i dotarliśmy do oporu. I teraz moim zdaniem, jeżeli tutaj utrzymamy to ten poziom i wybijemy i przejdziemy tutaj do tego węzła wysokiego wolumenu i jednocześnie tutaj do tej strefy konsolidacji, no to bym oczekiwał tutaj pullbacku i tu byłoby dobre wejście na long. Jeżeli tutaj ten opór nas jeszcze w tym tygodniu zatrzyma, no to oczekiwałbym zejścia do gdzieś do dwadzieścia tysięcy osiemset sześćdziesiąt trzy. Jeżeli ten poziom nie wytrzyma, to dalej dwadzieścia tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć. Ale generalnie rynek jest nastawiony byczo. Jest, grudzień jest, można powiedzieć, sezonem wzrostów, więc raczej bym szukał pullbacków i, i wejść na longi. Z ciekawych rzeczy to tutaj Nasdaq nie zrobił w zeszłym tygodniu nowego szczytu, a S P pięćset zrobił nowy szczyt. Tutaj tygodniowy wykres. No i teraz jesteśmy między sześćdziesiąt tysięcy czterdzieści, to jest wsparcie, przepraszam, to jest sześć tysięcy czterdzieści oczywiście, a szczytem wszechczasów na sześć tysięcy pięćdziesiąt dziewięć. Tu w zależności od tego, co przebijemy, to tą stronę powinien rynek pójść. Przejdźmy na czterogodzinowy wykres. Tutaj podobnie linia trendu przebita. No, z tego A T H to ja jednak bym się spodziewał cofnięcia tutaj do tego sześćdziesiąt czterdzieści, może niżej.
Co to jest za poziom? Zaraz sprawdzę. sześćdziesiąt trzydzieści pięć. Tu między, w tym range'u właśnie bym oczekiwał pullbacku do tego range, range'u i to mogłoby być dobre wejście na, na longi. Dow Jones na A T H, więc tutaj jedyne, co by można, to przy cofnięciu do czterdzieści cztery czterysta pięćdziesiąt jeden jest wsparcie, można by szukać wejścia na long. Opór na czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt dziewięć. Złoto. No złoto w grudniu siedem se-, sezonów z rzędu dało zarobić. Wykres tygodniowy. Trzy tygodnie temu mocny zrzut, ale to, ta korekta się tutaj należała. Tu nie było korekty tego wybicia dosyć długo. Więc tutaj to wybicie zostało skorygowane, więc jak najbardziej zdrowa korekta, mocna. Następnie kolejny tydzień, można powiedzieć, że objęcie. No i zeszły tydzień mocny zrzut, ale wybroniony tutaj ten poziom dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć, to jest tutaj tak, czterdzieści pięć. Przejdźmy do wykresu jednodniowego. No ciekawa sytuacja, nie mamy nowego szczytu, nie mamy nowego dołka, można powiedzieć, jest wyższy dołek, więc tutaj stoimy pod oporem na dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem.
Więc no, przyszły tydzień albo pullback do dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt trzy, albo wybicie, prawda, i pullback do dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem. Jesteśmy tutaj w okolicy punktu kontrolnego, więc uwaga na szatkowanie. Przejdźmy jeszcze na wykres czterogodzinowy. Tu widać, że linia trendu, że trend przyspiesza, jest coraz bardziej pionowy. Stoimy pod tym oporem na dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć. Dosyć silny opór. Tutaj mieliśmy dużo wsparć w przeszłości, więc teraz jest oporem. No i celem albo dwa tysiące siedemset trzynaście, albo dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć. Spójrzmy jeszcze na waluty. Dolar na indeksie dolara. Tutaj można powiedzieć doszedł do szczytów. Zaczął spadać. Zrobił już niższy dołek. Zobaczmy, jak wygląda euro U S D. No, euro U S D można tutaj wyznaczyć taki zakres, w którym się porusza od, od roku. Prawda? Więc teraz tutaj wybiliśmy ten, ten dołek. Spadliśmy do jeden zero trzydzieści trzy i wygląda tak, jakbyśmy chcieli zawracać. Tutaj jest odrzucenie dwudziestego piątego listopada. Opór na jeden zero sześć. Myślę, że fajnie by było, gdyby tutaj się cofnęła cena, cofnęła cena do jeden zero czterdzieści dziewięć.
Zrobiła wyższy szczyt, wyższy dołek, przepraszam, i ruszyła na północ w kierunku jeden przecinek zero sześćdziesiąt osiem. Podobnie jest na U S D P L N. No też tutaj te szczyty range'a wybite. Już nawet zeszliśmy trochę niżej do cztery zero sześć, więc też szansa na spadki. Euro P L N to już w ogóle w stosunku do euro widać, że kierujemy się do cztery, na cztery dwadzieścia pięć. No i C H F P L N tutaj za wiele nie widać, ale ni-, niskie wahania generalnie, trudno tutaj coś powiedzieć. Też niby jest w górnym zakresie, zakresie range'a, ale tutaj ten trójkąt powoduje, że, że może jeszcze, y, cena iść do góry. To wszystko z mojej strony. Jeżeli się podobało, to, e, poproszę łapkę w górę lub subskry-, i subskrypcję. Zachęcam do zadawania pytań i komentarzy. Do usłyszenia, cześć.